Kiedyś mój przyjaciel, taki ksiądz egzorcysta Michał Olszewski, głosił rekolekcję i przyszła po mszy świętej kobieta do zakrystii. To było w niedzielę, pełen kościół ludzi. I powiedziała, że ma problemy jakieś duchowe, z którymi zmaga się już długi czas, żeby się ksiądz egzorcysta nad nią pomodlił. I on położył na nią swoje dłonie, zaczął się modlić i wtedy potworny ryk i zamanifestował się demon. Ta kobieta była na mszy świętej. I ksiądz Olszewski mówi do demona, jak to się stało, że byłeś na mszy i nie było żadnych manifestacji, nie pokazałeś się. A tutaj w zakrystii zamanifestowałeś swoją obecność. I wiecie, co demon powiedział? Powiedział tak, że na tej mszy były tylko trzy osoby, które modliły się z wiarą, których on się bał. Tylko trzy osoby. Kościół nabity ludźmi. Rozumiesz? Potem kapłan nałożył na dłonie na tą kobietę i z wielką wiarą zaczął się modlić. Demon musiał się zamanifestować, bo nie wytrzymał tej mocy wiary, modlitwy tego księdza. Tłum ludzi w kościele w niedzielę. Trzy osoby, które modliły się z wiarą. Tak wygląda nasz katolicyzm generalnie. Przychodzimy zaliczać obowiązki religijne. Tylko.